W istocie był to piękny pan słusznej urody. Twarz miał pociągłą, blade, lecz świeże jagody, oczy modre, łagodne, włos długi, białawy. Na włosach listki ziela i kosmyki trawy, które hrabia oberwał, pełznąc przez zagony, zieleniły się jako wieniec rozpleciony. O, ty, rzekł, jakimkolwiek uczczę cię imieniem. Bóstwem jesteś czy nimfą, duchem czy widzeniem? Mów, własna li cię wola na ziemię sprowadza, obca li więzi ciebie na padole władza. Ach, domyślam się, pewnie wzgardzony miłośnik, jaki pan możny albo opiekun zazdrośnik w tym cię parku zamkowym jak zaklętą strzeże, godna by o cię bronią walczyli rycerze, byś została romansów, heroiną smutnych. Odkryj mi, piękna, tajnie twych losów okrutnych. Znajdziesz wybawiciela. Odtąd twym skinieniem, jak rządzisz sercem moim, tak rządź mym ramieniem. Wyciągnął ramię. Ona z rumieńcem dziewiczym, ale z rozweselonym słukała obliczem. Jak dziecię lubi widzieć obrazki jaskrawe i w liczmanach błyszczących znajduje zabawę, nim rozezna ich wartość. Tak się słuch jej pieści z wdzięcznymi słowy, których nie pojęła treści. Na koniec zapytała: skąd tu pan przychodzi i czego tu po grzędach szuka pan dobrodziej? Hrabia oczy roztworzył, zmieszany, zdziwiony, milczał. Wreszcie zniżając swej rozmowy tony, przepraszam, rzekł, panienko, widzę, żem pomieszał zabawę, ach, przepraszam. Jam właśnie pośpieszał na śniadanie. Już późno, chciałem na czas zdążyć. Panienka wie, że drogą trzeba w koło krążyć. Przez ogród, zdaje mi się, jest do dworu prościej. Dziewczyna rzekła, tędy droga jegomości. Tylko grząd psuć nie trzeba, tam między murawą ścieżka. W lewo? Zapytał hrabia. Czy na prawo? Ogrodniczka, podniósłszy błękitne oczęta, zdawała się go badać ciekawością zdjęta, bo dom o tysiąc kroków, widny jak na dłoni, a hrabia drogi pyta.
Ale hrabia do niej chciał koniecznie coś mówić i szukał powodu rozmowy. Panna mieszka tu, blisko ogrodu, czy na wsi? Jak to było, żem panny we dworze nie widział, czy niedawno tu przyjezdna może? Dziewczę wstrząsnęło głową. Przepraszam, panienko, czy nie tam pokój panny, gdzie owe okienko? Myślił zaś w duchu. Jeśli nie jest heroiną romansów, jest młodziuchną, prześliczną dziewczyną. Zbyt często wielka dusza, myśl wielka ukryta w samotności, jak róża wśród lasów rozkwita. Dosyć ją wynieść na świat, postawić przed słońcem, aby widzów zdziwiła jasnych barw tysiącem. Ogrodniczka tymczasem powstała w milczeniu, podniosła jedno dziecię zwisłe na ramieniu, drugie wzięła za rękę, a kilkoro przodem, zaganiając jak gąski, szła dalej ogrodem. Tak chłopiec, kiedy ujrzy cykoryi kwiaty wabiące dłoń miękkimi, lekkimi bławaty, chce je pieścić, zbliża się, dmuchnie i z podmuchem cały kwiat na powietrzu rozleci się puchem, a w ręku widzi tylko badacz zbyt ciekawy nagą łodygę szaro-zielonawej trawy. Hrabia wcisnął na oczy kapelusz i wracał tamtędy, kędy przyszedł. Ale drogę skracał, stąpając po jarzynach, kwiatach i agreście. Aż przeskoczywszy parkan, odetchnął nareszcie. Przypomniał, że dziewczynie mówił o śniadaniu. Może już wszyscy wiedzą o jego spotkaniu w ogrodzie blisko domu. Może szukać wyślą? Postrzegli, że uciekał, kto wie, co pomyślą, więc wypadało wrócić. Chyląc się u płotów, około miec i zielska, po tysiącach zwrotów rad był przecież, że wyszedł w końcu na gościniec, który prosto prowadził na dworski dziedziniec. Szedł przy płocie, a głowę odwracał od sadu jak złodziej od śpichlerza, aby nie dać śladu, że go myśli nawiedzić, albo już nawiedził. Tak hrabia był ostróżny, choć go nikt nie śledził. Patrzył w stronę przeciwną ogrodu na prawo.
Był gaj, z rzadka zarosły, wysłany murawą po jej kobiercach na wskroś białych pniów brzozowych, pod namiotem obwisłych gałęzi majowych, snuło się mnóstwo kształtów, których dziwne ruchy niby tańce i dziwny ubiór. Istne duchy błądzące po księżycu. Tamci w czarnych, ciasnych, ci w długich, rozpuszczonych szatach jak śnieg jasnych, tamten pod kapeluszem jak obręcz szerokim, ten z gołą głową, inni jak gdyby obłokiem obwiani, idąc na wiatr, puszczają zasłony ciągnące się za głową jak komet ogony. Każdy w innej postawie. Ten przyrósł do ziemi, tylko oczyma kręci na dół spuszczonymi. Ów, patrząc wprost przed siebie, niby senny kroczy, jak po linie, ni w prawo, ni w lewo nie zboczy. Wszyscy zaś ciągle w różne schylają się strony, aż do ziemi, jak gdyby wybijać pokłony. Jeżeli się przybliżą albo się spotkają, ani mówią do siebie, ani się witają, głęboko zadumani, w sobie pogrążeni. Hrabia widział w nich obraz elizejskich cieni, które chociaż boleściom, troskom niedostępne, błąkają się spokojne, ciche, lecz posępne. Któż by zgadnął, że owi tak mało ruchomi, owi milczący ludzie są nasi znajomi, sędziowscy towarzysze. Z hucznego śniadania wyszli na uroczysty obrzęd grzybobrania. Jako ludzie rozsądni umieją miarkować mowy i ruchy swoje, aby je stosować w każdej okoliczności, do miejsca i czasu. Dlatego nim ruszyli za sędzią do lasu, wzięli postawy, tudzież ubiory odmienne, służące do przechadzki opończe płócienne, którymi osłaniają po wierzchu kontusze, a na głowę słomiane wdziali kapelusze. Stąd biali wyglądają jak czystcowe dusze. Młodzież także przebrana, oprócz Telimeny i kilku po francusku chodzących. Tej sceny hrabia nie pojął, nie znał wiejskiego zwyczaju, więc zdziwiony niezmiernie biegł pędem do gaju.
Grzybów było w bród. Chłopcy biorą krasnolice tyle w pieśniach litewskich sławione lisice, co są godłem panieństwa. Bo czerw ich nie zjada i dziwna, żaden owad na nich nie usiada. Panienki za wysmukłym gonią borowikiem, którego pieśń nazywa grzybów pułkownikiem. Wszyscy dybią na rydza. Ten wzrostem skromniejszy i mniej sławny w piosenkach, za to najsmaczniejszy, czy świeży, czy solony, czy jesiennej pory, czy zimą. Ale wojski zbierał muchomory. Inne pospólstwo grzybów pogardzone w braku dla szkodliwości albo niedobrego smaku, lecz nie są bez użytku. One zwierza pasą i gniazdem są owadów i gajów okrasą. Na zielonym obrusie łąk, jako szeregi naczyń stołowych sterczą. Tu z krągłymi brzegi surojadki srebrzyste, żółte i czerwone, niby czareczki, różnym winem napełnione. Koźlak, jak przewrócone kubka dno wypukłe, lejki, jako szampańskie kieliszki wysmukłe, bielaki krągłe, białe, szerokie i płaskie, jakby mlekiem nalane filiżanki saskie. I kulista, czarniawym pyłkiem napełniona purchawka jak pieprzniczka. Zaś innych imiona znane tylko w zajęczym lub wilczym języku, od ludzi nieochrzczone. A jest ich bez liku. Ni wilczych, ni zajęczych nikt dotknąć nie raczy. A kto schyla się ku nim, gdy błąd swój obaczy, zagniewany grzyb złamie albo nogą kopnie, tak szpecąc trawę, czyni bardzo nieroztropnie. Telimena ni wilczych, ni ludzkich nie zbiera. Roztargniona, znudzona, dokoła spoziera z głowę w górę zadartą. Więc pan rejent w gniewie mówił o niej, że grzybów szukała na drzewie. Asesor ją złośliwiej równał do samicy, która miejsca na gniazdo szuka w okolicy.
Jakoż zdała się szukać samotności, ciszy. Oddalała się zwolna od swych towarzyszy i szła lasem na wzgórek. Pochyło wyniosły, ocieniony, bo drzewa gęściej na nim rosły, w środku szarzał się kamień. Strumień spod kamienia szumiał, tryskał i zaraz, jakby szukał cienia, chował się między gęste i wysokie zioła, które wodą pojone bujały dokoła. Tam ów bystry swawolnik, spowijany w trawy i liściem podesłany, bez ruchu, bez wrzawy, niewidzialny i ledwie dosłyszany szepce. Jak dziecię krzykliwe, złożone w kolebce, gdy matka nad nim zwiąże firanki majowe i liścia makowego nasypie pod głowę. Miejsce piękne i ciche. Tu się często schrania Telimena, zowiąc je świątynią dumania. Stanąwszy nad strumieniem, rzuciła na trawnik z ramion swój szal powiewny, czerwony jak krwawnik i podobna pływaczce, która do kąpieli zimnej schyla się, nim się zanurzyć ośmieli, klęknęła i powoli chyliła się bokiem. Wreszcie jakby porwana koralu potokiem, upadła na ni cała, wzdłuż się rozpostarła. Łokcie na trawie, skronie na dłoniach oparła, z głową na dół skłonioną. Na dole u głowy błysnął francuskiej książki papier welinowy. Nad alabastrowymi stronicami księgi wiły się czarne pukle i różowe wstęgi. W szmaragdzie bujnych traw na krwawnikowym szalu, w sukni długiej, jak gdyby w powłoce koralu, od której odbijał się włos z jednego końca, z drugiego czarny trzewik, po bokach błyszcząca świeżą pończoszką, chustką, białością rąk, lica, wydawała się z dala jak pstra gąsienica, gdy wpełźnie na zielony liść klonu.
Niestety. Wszystkie tego obrazu wdzięki i zalety darmo czekały znawców. Nikt nie zważał na nie. Tak mocno zajmowało wszystkich grzybobranie. Tadeusz przecie zważał i w bok strzelał okiem i nie śmiejąc iść prosto, przysuwał się bokiem, jak strzelec, gdy w ruchomej, gałęzistej szopie, usiadłszy na dwóch kołach, podjeżdża na dropie albo na siewki idąc, przy koniu się kryje, strzelbę złoży na siodle lub pod końską szyję, niby to bronę włóczy, niby jedzie miedzą, a coraz się przybliża, kędy ptaki siedzą.
Zerwał się i widzenie zaraz uleciało. Przestraszone łoskotem. Czekał, nie wracało. Tylko usłyszał znowu trzykrotne stukanie i słowa: niech pan wstaje, czas na polowanie, pan zaspał. Skoczył z łóżka i obu rękami pchnął okiennicę, że aż trzasła zawiasami i rozwarłszy się w obie uderzyła ściany. Wyskoczył, patrzył w koło, zdumiony, zmieszany. Nic nie widział, nie dostrzegł niczyjego śladu. Niedaleko od okna był parkan od sadu, na nim chmielowe liście i kwieciste wieńce chwiały się. Czyje lekkie potrąciły ręce, czy wiatr ruszył? Tadeusz długo patrzył na nie. Nie śmiał iść w ogród, tylko wsparł się na parkanie, oczy podniósł i z palcem do ust przyciśnionym kazał sam sobie milczeć, by słowem kwapionym nie rozerwał myślenia. Potem w czoło stukał, niby do wspomnień dawnych, uśpionych w nim pukał. Na koniec gryząc palce do krwi się zadrasnął i na cały głos dobrze, dobrze mi tak wrzasnął. We dworze, gdzie przed chwilą tyle było krzyku, teraz pusto i głucho jak na mogilniku. Wszyscy ruszyli w pole. Tadeusz nadstawił uszu i ręce do nich jak trąbki przyprawił, słuchał, aż mu wiatr przyniósł, wiejący od puszczy, odgłosy trąb i wrzaski polującej tłuszczy. Koń Tadeusza w stajni czekał osiodłany, wziął więc flintę, skoczył nań i jak opętany pędził ku karczmom, które stały przy kaplicy, kędy mieli się rankiem zebrać obławnicy. Dwie chyliły się karczmy po dwóch stronach drogi. Oknami wzajem sobie grożące jak wrogi. Stara należy sprawa do zamku dziedzica, nową na złość zamkowi postawił Soplica. W tamtej, jak w swym dziedzictwie rej wodził Gerwazy, w tej najwyższe za stołem brał miejsce Protazy. Nowa karczma nie była ciekawa z pozoru, stara Wedle dawnego zbudowana wzoru, który był wymyślony od tyryjskich cieśli, a potem go Żydowie po świecie roznieśli, rodzaj architektury obcym budowniczym wcale nieznany. My go od Żydów dziedziczymy. Karczma z przodu jak korab, z tyłu jak świątynia. Korab. Istna Noego czworogranna skrzynia, znany dziś pod prostackim nazwiskiem Stodoły. Tam różne są zwierzęta, konie, krowy, woły, kozy brodate, w górze zaś ptactwa gromady i płazów, choć po parze. Są też i owady. Część tylnia na kształt dziwnej świątyni stawiona przypomina z pozoru ów gmach Salomona, który pierwsi ćwiczeni w budowań rzemieśle Hiramscy na Syjonie wystawili cieśle. Żydzi go naśladują dotąd we swych szkołach, a szkoł rysunek widny w karczmach i stodołach. Dach z dranic i ze słomy, śpiczasty, zadarty, pogięty jako kołpak żydowski podarty, ze szczytu wytryskają krużganku krawędzie oparte na drewnianym, licznych kolumn rzędzie. Kolumny, co jest wielkie architektów dziwo, trwałe, chociaż wpół zgniłe i stawiane krzywo, jako w wieży pizańskiej, nie podług modelów greckich, bo są bez podstaw i bez kapitelów. Nad kolumnami biegą w półokrągłe łuki, także z drzewa, gotyckiej naśladowstwo sztuki. Z wierzchu ozdoby sztuczne, nie rylcem, nie dłutem, ale zręcznie ciesielskim wyrzedzane sklutem. Krzywe jak szabasowych ramiona świeczników. Na końcu wiszą gałki, coś na kształt guzików, które Żydzi modląc się na łbach zawieszają i które po swojemu cyces nazywają. Słowem, z daleka karczma chwiejąca się krzywa podobna jest do Żyda, gdy się modląc kiwa. Dach jak czapka, jak broda strzecha roztrzęsiona, ściany dymne i brudne jak czarna opona, a z przodu rzeźba sterczy jak cyces na czole. W środku karczmy jest podział jak w żydowskiej szkole. Jedna część pełna izbic ciasnych i podłużnych służy dla dam wyłącznie i panów podróżnych. W drugiej ogromna sala. Koło każdej ściany ciągnie się wielonożny stół wąski, drewniany, przy nim stołki, choć niższe, podobne do stoła jako dzieci do ojca. Na stołkach dokoła siedziały chłopy, chłopki, tudzież szlachta drobna, wszyscy rzędem.
Łokciu oparty, nic nie gadając, marszczył brwi i usta krzywił. Tym bardziej Telimenę pomieszał i zdziwił. Zmieniła więc natychmiast twarz i ton rozmowy. Powstała zagniewana i ostrymi słowy poczęła nań przymówki sypać i wyrzuty. Porwał się i Tadeusz, jak żądłem ukłuty, spojrzał krzywo, nie mówiąc ani słowa, splunął, krzesło nogą odepchnął i z pokoju runął, trzasnąwszy drzwi za sobą. Szczęściem, że tej sceny nikt z gości nie uważał, Oprócz Telimeny. Wyleciawszy przed bramę, biegł prosto na pole, jak szczupak, gdy mu oścień skróś piersi przekole, pluska się i nurtuje, myśląc, że uciecze, ale wszędzie żelazo i sznur z sobą wlecze. Tak i Tadeusz ciągnął za sobą zgryzoty, wsuwając się przez rowy i skacząc przez płoty, bez celu i bez drogi, aż niemało czasu, nabłąkawszy się w końcu, wszedł w głębinę lasu i trafił, czy umyślnie, czyli też przypadkiem, na wzgórek, co był wczora szczęścia jego świadkiem, gdzie dostał ów bilecik, zadatek kochania. Miejsce, jak wiemy, zwane świątynią Dumania. Gdy okiem wkoło rzuca, postrzega to ona, Telimena samotna, w myślach pogrążona, od wczorajszej postacią i strojem odmienna, w bieliźnie na kamieniu, sama jak kamienna, twarz schyloną w otwarte, utuliła dłonie, choć nie słyszysz szlochania, znać, że we łzach tonie. Daremnie broniło się serce Tadeusza. Ulitował się, uczuł, że go żal porusza. Długo poglądał niemy, ukryty za drzewem, na koniec westchnął i rzekł sam do siebie z gniewem. Głupi, cóż ona winna, że się ja pomylił. Więc zwolna głowę ku niej zza drzewa wychylił. Gdy nagle Telimena zrywa się z siedzenia. Rzuca się w prawo, w lewo, skacze skróś strumienia, rozkrzyżowana z włosem rozpuszczonym, blada, pędzi w las, podskakuje, przyklęka, upada i nie mogąc już powstać, kręci się po darni. Widać z jej ruchów, w jakiej strasznej jest męczarni. Chwyta się za pierś, szyję, za stopy, kolana. Skoczył Tadeusz, myśląc, że jest pomieszana lub ma wielką chorobę. Lecz z innej przyczyny pochodziły te ruchy. U bliskiej brzeziny było wielkie mrowisko. Owad gospodarny snuł się wkoło po trawie, ruchawy i czarny, nie wiedzieć czy z potrzeby, czy z upodobania, lubił szczególnie zwiedzać świątynię Dumania. Od stołecznego wzgórka aż po źródła brzegi wydeptał drogę, którą wiodł swoje szeregi. Nieszczęściem Telimena siedziała śród dróżki. Mrówki znęcone blaskiem bieluchnej pończoszki wbiegły gęsto, zaczęły łaskotać i kąsać. Telimena musiała uciekać, otrząsać, na koniec na murawie siąść i owad łowić. Nie mógł jej swej pomocy Tadeusz odmówić. Oczyszczając sukienkę, aż do nóg się zniżył, usta trafem ku skroniom Telimeny zbliżył, w tak przyjaźnej postawie, choć nic nie mówili o rannych kłótniach swoich, Przecież się zgodzili i nie wiedzieć, jak długo trwałaby rozmowa, gdyby ich nie przebudził dzwonek z Soplicowa. Hasło wieczerzy, pora powracać do domu, zwłaszcza że słychać było opodal trzask łomu. Może szukają razem, wracać nie wypada, więc Telimena w prawo, pod ogród się skrada, a Tadeusz na lewo biegł do wielkiej drogi. Oboje w tym odwrocie mieli nieco trwogi. Telimenie zdało się, że raz spoza krzaka błysła zakapturzona chuda twarz robaka. Tadeusz widział dobrze, jak mu raz i drugi pokazał się na lewo cień, biały i długi. Co to było, nie wiedział, ale miał przeczucie, że to był hrabia w długim angielskim surducie. Wieczerzano w zamczysku. Uparty Protazy, nie dbając na wyraźne sędziego zakazy, w niebytność państwa znowu do zamku szturmował i kredens doń, jak mówi, zaintromitował. Goście weszli w porządku i stanęli kołem. Podkomorzy najwyższe brał miejsce za stołem, z wieku mu i z urzędu ten zaszczyt należy. Idąc kłaniał się damom, starcom i młodzieży. Kwestarz nie był u stołu. Miejsce Bernardyna po prawej stronie męża ma podkomorzyna. Sędzia, kiedy już gości jak trzeba ustawił, żegnając po łacinie, stół pobłogosławił. Mężczyznom dano wódkę. Za czym wszyscy siedli i chłodnik zabielany, milcząc żwawo jedli. Po chłodniku szły raki, kurczęta, szparagi, w towarzystwie kielichów węgrzyna, malagi. Jedzą, piją, a milczą wszyscy. Nigdy pono, od czasu jako mury zamku podźwigniono, który uraczał hojnie tylu szlachty bratów, tyle wesołych słyszał i odbił wiwatów, nie pamiętano takiej posępnej wieczerzy. Tylko pukanie korków i brzęki talerzy odbijała zamkowa sień wielka i pusta. Rzekłbyś, iż zły duch gościom zasznurował usta. Mnogie były powody milczenia. Myśliwi powrócili z ostępu dosyć gadatliwi. Lecz gdy zapał ochłonął, myśląc nad obławą, postrzegają, iż wyszli z niej nie z wielką sławą. Trzebaż było, ażeby jeden kaptur popi, wyrwawszy się Bóg wie skąd, jak Filip z konopi, Przepisał wszystkich strzelców powiatu o wstydzie. Cóż o tym będą gadać w Oszmianie i Lidzie, które od wieków walczą z tutejszym powiatem o pierwszeństwo w strzelectwie. Myślili więc nad tem, zaś asesor i rejent, prócz wspólnych niechęci, świeżą hańbę swych chartów mieli na pamięci. W oczach im stoi niecny kot, skoki wyciąga i omykiem spod gaju, kiwając urąga. I tym omykiem ćwiczy po sercach jak bicz.